Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym filmie. Przypuszczam, że macie zainstalowanego Windowsa u siebie. No to muszę Was troszkę zasmucić, bo jest spora szansa, że byliście przez całe życie oszukiwani. No, może troszkę przesadzam, ale na pewno zostaliście wystrychnięci na dudka. Już Wam pokazuję, o co chodzi. Odpalamy sobie CMD, czyli konsolę Windowsową. I tutaj wpiszemy sobie taką bardzo sprytną komendę. Już Wam mówię. Netsh interface TCP show global. I zobaczymy, co mi tutaj wyjdzie. I tutaj chciałbym Wam pokazać coś takiego, nie wiem, czy mi się to uda zaznaczyć, jak Receive Window Auto Tuning Level. I tutaj macie normal. Może tutaj być normal, może też tutaj być inna opcja. Nie ma to większego znaczenia. Dlaczego? Tego się dowiecie w dalszej części filmu. Bynajmniej jeśli teraz sobie zrobimy mały test i jeśli wyjdzie, że pobieranie jednego pliku będzie dużo mniejsze od pobierania tego samego pliku tak jakby z dwóch okienek, to znaczy, że wasz Windows Was ogranicza z pobieraniem. I od razu tutaj powiem, że głównie dotyczy to serwerów, z których pobieracie, gdzie ping jest no, wyższy niż mniej więcej 70 milisekund. Jeżeli macie gdzieś serwery, które są blisko Was, na przykład, no nie wiem, jesteście w Poznaniu, a ściągacie coś z Warszawy, no to nie powinno mieć to zbytnio znaczenia, no chyba że macie prędkość internetu 150-200 mega albo więcej, to też może Was to troszkę ograniczać. Tutaj chodzi o heurystykę. Heurystyka to jest taki, można by powiedzieć, że w przypadku tutaj TCP rodzaj algorytmów, które starają się jak najlepiej wykorzystywać kartę sieciową oraz urządzenia po stronie serwera do komunikacji. No i czasami pod Windowsem ta heurystyka no, nawala. Czy nawet bym powiedział, że została specjalnie tak ustawiona, żeby nawalała, ale to zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Więc zrobimy sobie test mały najpierw. Może wejdźmy sobie na jakiś serwer, gdzie są pliki, tylko jaki? Jest coś takiego. To chyba się nazywało Noc pliki testowe. Było coś takiego kiedyś, zaraz Wam pokażę, to jest naprawdę fantastyczna rzecz. Tak, są te pliki testowe tutaj jeszcze. No i pobierzmy sobie na przykład jeden plik 250 MB. Prędkość pobierania około 12 MB, no spada 10 MB na sekundę, w tej chwili 9. Spadło do 8,5, 8,3, 8,2, 8,4. No liczmy, że 8,5 mniej więcej się utrzymuje. Nie ma tragedii, nie? 8,5. No i teraz sobie to gdzieś zapiszemy.
8,5 megabajta, nie megabita, tylko megabajta na sekundę mieliśmy. Dobra, to teraz zrobimy sztuczkę. Kopiujemy i z dwóch okienek sobie to zrobimy. Czyli tak, tu klikamy 250 i w tym okienku też klikniemy 250. Jednocześnie będziemy dwa pliki ściągać. Jeżeli prędkość ściągania tych dwóch plików będzie wyższa niż to, co sobie zapisaliśmy, to znaczy, że nawala heurystyka. Zaczynamy. Klikamy tutaj. Musimy to dosyć szybko zrobić, albo może 500 klikniemy, będzie lepiej. Ale nie, chciałbym z tego samego linku. Dobra, niech będzie 250. 250, 250. Obserwujemy. No i widzicie, co się dzieje? Niby spada na razie, wiadomo, ale jest tak, bo jeszcze bufor trochę tutaj zadziałał, ale mamy 5, 7, 5, 6. A mieliśmy 8,5. Teraz jest 5,5, 6. Czyli jest więcej niż 8,5, które było wcześniej średnio. To jest akurat serwer dosyć blisko mnie, ale jakbyśmy ściągali gdzieś, nie wiem, z Singapuru, czy gdzieś daleko, gdzie ping jest gorszy i z dużą prędkością byśmy to robili, na przykład powyżej tam, nie wiem, 200 megabitów na sekundę, to ta różnica byłaby wręcz kolosalna. Są przypadki, że wyłączenie heurystyki daje nawet dziewięciokrotny przyrost prędkości pobierania. Tak, dziewięciokrotny. Dobrze usłyszeliście. Oczywiście muszą odpowiednie warunki zaistnieć. Dobra, no to teraz trzeba wyłączyć tą całą heurystykę. Już Wam pokazuję, jak to się robi. Wchodzimy sobie w netsh i pierwsze, co sobie wpiszemy, to TCP show heuristics. Tu oczywiście nam pokaże wszystko normal. Pokaże nam nawet, że heurystyka jest wyłączona. Ale to zaraz Wam coś jeszcze pokażę. Taką małą ciekawostkę. Set heuristics enable. Widzicie? Aktywowałem heurystykę, a ona dalej jest disabled, nic się nie zmieniło. Ja sobie ją wyłączę. Tak naprawdę ona była włączona, bo jeszcze nie wyłączałem, ale dobra, nie zadziałało to. Tutaj set trzeba wpisać. Ok, teraz została wyłączona heurystyka.
Nic się nie zmieniło. Show Heuristic Global. Tu oczywiście też jest autotuning normal. I od razu Wam mówię, niezależnie czy włączycie heurystykę, czy ją wyłączycie, tu zawsze będzie normal i tu zawsze będzie disable. Po prostu w Windowsie coś jest zbugowane, że wyświetla heurystykę tak, jakby była w trybie normalnym i disable, ale tak naprawdę jest ona włączona. Teraz jeżeli sobie ściągniemy te pliki jeszcze raz, to ta prędkość będzie po prostu znacznie wyższa, ale w przypadku ściągania tylko jednego pliku. Także zaczynamy, ściągamy jeden plik. Niezły bajer, nie? Troszkę oczywiście spadnie, bo to ja po Wi-Fi się łączę, ale ta prędkość i tak już będzie te 20-30% wyższa. Wcześniej mieliśmy tak 8,5 mega, a teraz około 10. Fajny bajer, fajny. Także dzięki, do następnego filmu. Trzymajcie się, cześć.